Hejka kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj mam dla Was konkurs. Wyczekiwany specjal na 1000 subskrypcji. <laughs> Moje specjale są po prostu zawsze spóźnione. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się dzieje. To już chyba będzie tak do końca mojej <laughs> działalności tutaj na YouTubie. Ale no cóż, jest konkurs wtedy, kiedy jest, no ale jest. <laughs> I na początek chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za ten 1000 subskrypcji. Jest Was naprawdę <laughs> dużo. Ja nie spodziewałam się nigdy, że no, uda się zgromadzić tak dużo osób wokół mojej twórczości. Myślę, że katalizatorem tego wszystkiego były filmy o podstawowych figurach w jeżdżeniu. I po prostu od tego momentu poleciało. Prawie codziennie dostawałam jakieś nowe powiadomienia, że ktoś mnie zasubskrybował. Dobra, więc ja już może nie będę tutaj Was zanudzała moimi przemyśleniami na temat kanału, tylko przedstawię Wam warunki konkursu. Więc tak, żeby wziąć udział w konkursie, musicie napisać w komentarzu, co jest Waszym zdaniem wartościowego w hobby horsingu i co najbardziej w nim lubicie. I każdy może dodać jeden komentarz, możecie się rozpisać naprawdę na 2000 słów, będzie ok, ja to wszystko po prostu przeczytam i wybiorę najciekawszy komentarz. Ale chwila, co jest do wygrania? Do wygrania jest, moi drodzy, mała przeszkoda marki Art of Mind. Generalnie miałam już okazję testować tę przeszkodę. Dostałam od taty w prezencie dużą przeszkodę właśnie marki Art of Mind i recenzja pojawiła się na moim YouTubie. No i marka Art of Mind zaproponowała, że zasponsorują jako nagrodę w konkursie małą przeszkodę właśnie swojej marki, żebyście mogli sobie sprawdzić, jak to jest z tymi przeszkodami. Tak więc do wygrania jest zasponsorowana przez markę Art of Mind mała przeszkoda. Ona jest tam do wysokości chyba 60 cm, więc nie jest za wysoka, no ale myślę, że każdemu się przyda. I w sumie to by było na tyle. Do konkursu możecie zgłaszać się do 5 maja 2022 roku oraz serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, gdzie również teraz trwa konkurs z okazji 100 obserwujących na Instagramie. Także wydaje mi się, że warto chociaż zobaczyć, co to jest za konkurs, no i jak Was zainteresuje, to możecie wziąć udział. To by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu taki konkurs, taki specjal. Ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!